Hejka moi drodzy, cześć, z tej strony CDX, a to jest już szósty odcinek piątej serii waszych najlepszych stanowisk. Zanim zaczniemy, chciałem wam tylko króciutko przypomnieć, że założyłem, a właściwie zreaktywowałem swój gamingowy kanał CDX Games. Jeżeli chcecie poglądać jakieś let's play w moim wykonaniu, zapraszam, linka macie w opisie. Tymczasem, moi drodzy, zapraszam was już do właściwego odcinka. No więc dobrze, moi drodzy, zaczynamy jak zwykle od miejsca trzeciego, tym razem objętego przez Łukasza Tomickiego. Troszkę mi się zarymowało, przyznam. A stanowisko do przedstawienia mam na pewno wam dosyć ciekawe, ponieważ było ono kompletowane około roku, jest dosyć budżetowym setupem, aczkolwiek myślę, że da się na nim bardzo wiele rzeczy zrobić. Mamy tu m.in. całkiem spoko komputer z i5 oraz dosyć nawet drogie jak na tego typu setup peryferia, ponieważ mamy tu DeathAddera Elite od Razera, Genesisa M12 Max jako podkładkę oraz klawiaturę SPC Gear GK550 wraz z mikrofonem tej samej marki z modelu SM900. Do tego słuchawki Razer Kraken USB i tworzy nam się całkiem ciekawy zestaw. Może niektóre jego elementy propsuję mniej niż resztę, ale overall wyszło naprawdę fajnie. Moim zdaniem stanowisko zdecydowanie troszkę ze źle rozłożonymi kosztami, troszkę za dużo wpakowane w peryferia, a za mało w komputer i monitor. Osobiście najprawdopodobniej zamontowałbym LED za biurkiem i dodał coś, może jakiś neon na ścianie, żeby to ładnie wyglądało, a z kwestii sprzętowej dokupiłbym drugi monitor. Poza tym całkiem spoko się to prezentuje jako budżetowe stanowisko i jak najbardziej ma rację bytu. Przechodząc dalej, do dzisiejszej dwójeczki mamy tu naprawdę mega setup, który stworzył Dexter Morgan i od razu wrzucił zdjęcia na Imgura, ale tylko na Imgura, lepiej tak nie róbcie, lepiej dodawajcie zdjęcia do posta, to będziecie mieli więcej reakcji i dodawajcie po prostu na dole link do Imgura. Zdecydowanie jest to stanowisko troszkę nadzwyczajne, zasługujące na troszkę więcej uwagi niż normalnie. Mamy tu m.in. Ryzena 7 2700X na potężnym MOBO Asus X470 Prime Pro w duecie z 1060 od Asusa. Tyle jeśli chodzi o komputer, zamknięty w całkiem spoko budowie Zalman R1 z oknem. Do tego na biurku mamy słuchawki HyperX Cloud 2 oczywiście od Kingstona, do tego myszka Dream Machines DM1 Pro S oraz Razer Black Widow Chroma V2 jako klawiatura. Do tego dodamy sobie całkiem przyjemne głośniki Edifier C2 XD oraz pojedynczy monitor Full HD z bardzo cienkimi ramkami i tworzy nam się naprawdę fajny zestaw. Tutaj dodatkowo mamy całkiem sporo ozdobników, mamy dwa LEDowe elementy, mamy drona. Chociaż szczerze mówiąc troszeczkę nie wierzę w to, że kolega na przykład gra na komputerze z tym dronem przed oczami. To troszkę wydaje mi się niepraktyczne, ale dron na pewno ładnie wyeksponowany. Także myślę, że setup wizualnie zdecydowanie odstaje od miejsca trzeciego, oczywiście w pozytywny sposób i myślę, że Dexter naprawdę się postarał, żeby to fajnie przebudować. Moim zdaniem absolutny kozak. Jeśli chodzi o zmianę, to jak zwykle doradziłbym dodanie drugiego monitora, chociaż tutaj nie za bardzo jest na to miejsce. I przechodzimy, moi drodzy, do miejsca pierwszego. A na dzisiejszej jedyneczce Kuba Wawrzyniak z jego naprawdę cudownym stanowiskiem, które pomimo tego, że nie ma tu włożonego jakiegoś ekstremalnego wkładu pieniężnego, jak na trzymonitorowe stanowisko, to wygląda całkiem ok I też myślę, że jest świetny w korzystaniu. Otóż mamy tutaj trzy monitory. Po pierwsze AOC G2590VXQ jako monitor główny, do tego mamy Lenovo 24 cale oraz 19-calowego LG Flatrona. Ten LG tak troszkę, przepraszam za określenie, na krzywy ryj tutaj się wpasował. Szczerze mówiąc, wygląda, jakbyś naprawdę wziął losowy monitor z internetu i dokleił go troszkę w Photoshopie, no ale już nie przyczepiajmy się. Skoro już jest, nie będziemy mu jakoś wielce umniejszać, chociaż jego reprodukcja kolorów już nawet na zdjęciu widać, że nie jest zbyt dobra. A zdjęcie robione nie byle czym, bo Lumixem G80, czyli naprawdę świetnym aparatem do robienia YouTube'a. Do tego mamy tutaj ring lighta oraz kamerkę Handycam podłączoną do AverMedii, co sugeruje, że kolega tutaj robi coś na YouTubie. Do tego dron DJI Mavic Air Combo oraz mechaniczna klawiatura z Biedronki, najprawdopodobniej marki Hykker. Do tego mysz Genesis Krypton 700 oraz słuchawki SteelSeries Siberia V2 i mamy naprawdę świetny zestaw, szczególnie dla YouTubera, ponieważ mamy tutaj dosyć mocny komputer z 1060 oraz Intel Corem i5 7400. Wszystko to zamknięte w obudowie Thermaltake Core V21 i zasilane 700W Shiftekiem. Szczerze nie polecam tej marki zasilaczy, bo była dla mnie dość awaryjna w życiu, no ale cóż, módlmy się, żeby dla kolegi nie była. Do tego oczywiście typowy dla youtuberów początkujących przynajmniej mikrofon Novox NC1 i mamy świetny zestaw podświetlony w 10 tysiącach stref na różne kolory. Wygląda to absolutnie świetnie i szczerze mówiąc sam chętnie zasiadłbym przy takim stanowisku. Moim zdaniem absolutny kozak, być może poprawiłbym troszkę ogarnięcie kabli, aczkolwiek cała reszta naprawdę na wysokim poziomie. No i to tyle, moi drodzy, jeżeli chodzi o ten odcinek. Jeżeli to oglądacie w piątek, to już jutro oraz pojutrze będziecie mogli mnie zobaczyć na Stars for Fans na PGA, także polecam być. A tymczasem dziękuję wam za oglądanie, do następnych odcinków. Bang dla was, siemanko, pou!